Cześć i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, którego bardzo dawno u mnie nie było, a kiedyś dodawałam tego typu filmy bardzo często, w sensie co miesiąc. Dlatego postanowiłam, że to będzie czas, kiedy dobrze z tym wrócić. I mówię tutaj o zapowiedziach wydawniczych na następny miesiąc. Mamy końcówkę stycznia, jak to nagrywam, mam nadzieję, że uda mi się to wstawić przed jeszcze lutym, więc zaczynamy sobie od premier lutego. Mam na tej liście książek dziewięć. Nie chciałam tutaj przesadzać ani wybierać takich książek, które mnie osobiście nie interesują. Stwierdziłam, że powiem Wam o tych, które gdzieś tam mnie zainteresowały i którymi ja pewnie będę gdzieś tam, za którymi będę zaglądać, więc już Wam o nich mówię. I pierwszą książką, która mnie zainteresowała, jest książka Agata Szajba, Tajemniczy Klucz. Ona ma premierę czwartego lutego i mamy tutaj bohaterkę Agatę, która jest trzynastolatką, uczy się w takiej renomowanej szkole w Londynie, ale od zawsze ona czuła, że nie pasuje do tego miejsca, do tego miejsca, do swoich rówieśników, bo zawsze się czuła jak taki, wiecie, mały detektyw. Ona zawsze chciała rozwiązywać sprawy, ale nie ma do tego żadnych gadżetów, używa do tego swojego mózgu, swojego rozumu i lubi rozwiązywać różne zagadki. Jest takiego swego rodzaju Sherlockiem Holmesem i ma też swojego oczywiście Watsona, jest nim jej przyjaciel Liam, który jest takim komputerowym geniuszem. I właśnie nasza Agata czeka na swoją pierwszą sprawę, którą będzie mogła rozwiązać, i sprawa jej się nadarza w momencie, kiedy Londynowi zagraża czerwony szlam pewnego rodzaju i w pewnym momencie gdzieś tam chyba w okolicach jej szkoły ma miejsce wypadek i spotyka ona kobietę, która na nadgarstku ma wyta- wytatuowany tajemniczy właśnie klucz, który jak się okazuje prowadzi do takich mrocznych i tajemniczych części Londynu, więc nasza główna bohaterka będzie się tutaj zagłębiać w różnego rodzaju sprawy i będziemy mogli tutaj podążać za jej, jakby jej śladami, jak ona właśnie tutaj rozwiąże tą sprawę. Ja jestem mega ciekawa, bo jeżeli nie wiecie, to ja bardzo lubię tego typu właśnie książki dziecięce, w których mamy różnego rodzaju właśnie przygody, gdzie ci nasi główni bohaterowie mają jakiś sens, mają jakiś plan, mają jakieś marzenie, tak jak tutaj właśnie chcę zostać detektywką, więc jestem mega podekscytowana. To jest seria z tego co wiem, więc zobaczymy, jak szybko będą wydawane też kolejne tomy. Jestem zainteresowana, będę szukać tej książki w audiobooku najprawdopodobniej, więc jak już przeczytam, to dam Wam znać. Premiera kolejnej książki również wypada na czwartego i jest to książka Martwy Sezon. Ona z opisu bardzo mi przypomina jeden po drugim od Ruth Ware. I mamy tutaj historię dziewczyny, która za namową swojego chłopaka wybiera się w ośnieżone już z góry skaliste, żeby poznać troszeczkę lepiej okolice, z której ona pochodzi poniekąd. Natomiast e, zdarza się burza śnieżna, traci ona z oczu swojego chłopaka i budzi się w takiej opuszczonej chacie myśliwskiej razem z innymi tam uczestnikami wycieczki, natomiast jej chłopaka tam nie ma, a co gorsza, właśnie powoli zaczynają ginąć kolejne osoby w tej chacie i pytanie jest, które z nich właśnie jest mordercą. Ja jestem mega zajarana, lubię tego typu historie. Wydaje mi się, że to będzie dobra historia właśnie na zimę i tak jak czytałam bodajże dwa lata temu jedno po drugim, albo nawet i dalej, byłam strasznie zafascynowana tą książką i super mi się ją czytało. Tak samo właśnie jest z tą pozycją, jak ona tylko wyjdzie, to na pewno będę się próbowała w nią zaopatrzyć, bo to brzmi jak coś, Co będzie świetną rozrywką. I przy czym ja naprawdę będę, wiecie, wklejona w książkę i będę chciała się dowiadywać cały czas, co tam się wydarzyło i jak te losy bohaterów się w końcu rozwiążą. Więc mam nadzieję, że uda mi się po nią sięgnąć jak najszybciej, bo y, powiem szczerze, że z tych wszystkich premier, które mam tutaj w tym miesiącu, to jest jedna z dwóch książek, która interesuje mnie najbardziej. Przeskakujemy sobie teraz do jedenastego lutego i mamy tutaj książkę Fabuła Doskonała, Klub Zagadek Kryminalnych. I z tego, co ja zrozumiałam, to jest już kolejna część tych, jakby tej serii, tej książki. I w tym wypadku poznajemy historię, gdzie do naszej wioski głównej ma przyjechać znana pisarka powieści kryminalnych. Natomiast y, grasuje tam też seryjny morderca i pięcioro detektywów musi odkryć jego tożsamość. To już samo w sobie brzmi ciekawie, a jeżeli ja dobrze rozumiem, to tutaj mamy różnego rodzaju zagadki, które mają sprawić i mają nam pomóc również rozwiązywać właśnie tę sprawę razem z tymi detektywami, więc zainteresowało mnie to. Ja wcześniej nie słyszałam o tej serii, więc na pewno sobie tutaj zobaczę też poprzednie części, czy to mogłoby być coś, co mnie zainteresuje, bo tak jak było w przypadku Murdlów, Murdli, Murdl, to ta książka wydawała mi się mega ciekawa, a jak już zaczęłam rozwiązywać te zagadki, to takie, taka powtarzalność troszeczkę mnie znudziła i już nie chciało mi się odkrywać, wiecie, dalej co się będzie działo w tej książce, dlatego mam nadzieję, że tutaj faktycznie mamy książkę, w której jest historia, a ten wątek rozwiązywania zagadek troszeczkę jest na drugim planie, ale nadal jest, wiecie, czymś istotnym. Mam taką nadzieję, aczkolwiek z samego jakby, z samego opisu to brzmi jak coś ciekawego. I kolejna książka ma premierę dwunastego lutego i jest to książka Długie lato w Magnolii. To jest właśnie druga pozycja, która mnie tak najbardziej interesuje, więc żeby tutaj nic nie pokręcić, to przeczytam Wam po prostu opis ze strony. W oddalonym od głównych dróg bieszczadzkim zakątku znajduje się pensjonat Magnolia. Jego, jego niepowtarzalną atmosferę tworzą niezwykłe kobiety. Wspaniała kucharka Czesia Gawińska, malarka Doris, kelnerka Małgorzata i Marlena, która zagląda codziennie na kawę. Pewnego dnia do Magnolii przyjeżdża autor popularnych niegdyś kryminałów Maurycy Murawski. Pragnie odszukać miejsce, które dawno temu zaczarowało go niezwykłą aurą, inspirując do napisania pierwszej powieści. Maurycy poznaje emerytowanego komendanta policji, który wszystkim zatrzymującym się pod sklepem na środku wsi pokazuje fotografię zaginionej dziewczynki. Robi to już od dwunastu lat. Autor powieści kryminalnych i były policjant pochylają się nad tragicznymi wydarzeniami z przeszłości, z którymi teraźniejszość, a zwłaszcza kobiety z Magnolii, zdaje się nie mieć nic wspólnego, ale tylko do pewnego momentu. No jak ja przeczytałam, po pierwsze, jak tylko przeczytałam, że to ma miejsce w Bieszczadach, pierwsza rzecz, która kupiła mnie co do tej książki. Druga rzecz, że mamy tutaj właśnie nierozwiązaną sprawę z kryminalną, kryminalną sprzed dwunastu lat. Jakby mi nic więcej nie potrzeba, więc ja na pewno tą książkę będę czytać, nie wiem kiedy, ale to jest zdecydowanie na mojej liście do przeczytania. Dajcie znać, czy Was też zainteresowało, bo to jest właśnie, mówię, druga pozycja, która mnie interesuje właśnie najbardziej, a jest to znowu takie kryminalne coś, więc to jest dobre i ciekawe w moim przypadku. O kolejnych książkach nie będę już Wam za dużo mówić, bo są to wznowienia i są to dzieła Tolkiena. One będą miały premierę właśnie też dwunastego lutego i to są między innymi Dzieci Hurina i Upadek Króla Artura. To są dwie pozycje, które mnie najbardziej interesują. Co prawda Dzieci Hurina chyba kiedyś czytałam, ale już nawet nie wiem kiedy.
A Upadek Króla Artura jeszcze jest przede mną, więc to jest zdecydowanie coś, co mnie interesuje, bo ja uwielbiam Tolkiena, ale to jakby Władca Pierścieni przeraża mnie zbyt mocno, żeby robić sobie reread tej serii, bo ja pamiętam, że jak kiedyś sobie czytałam, to ja czytałam książkę, jakby pół kolejnej części i musiałam sobie zrobić ogromną przerwę, czyli taki rok, <laughs> zanim sięgnęłam po nie ponownie. Dlatego no, póki co Władca Pierścieni troszeczkę mnie przeraża, ale na pewno kiedyś sobie jeszcze reread zrobię. Kolejne wznowienie ma tutaj miejsce osiemnastego lutego i jest to książka Czochrałem Antarktycznego Słonia. Jest tym razem wydana w wersji rozszerzonej i to będzie reportaż, który będzie opowiadał o zarówno dzikich stworzeniach na Antarktydzie, jak również o pierwszych zdobywcach zarówno Antarktydy, jak i Arktyki. To jest coś, co mnie mega zainteresowało, bo ja nigdy nie czytałam, wiecie, reportażu o tych rejonach, a bardzo lubię poznawać różnego rodzaju właśnie rzeczy o miejscach, które są po pierwsze praktycznie niezdobyte i no jakby ta książka mnie zainteresowała po prostu, wiecie? Nie mam za bardzo nic więcej do powiedzenia, oprócz tego, że to może być mega ciekawe, bo raczej zbyt dużo się nie wie na temat tych rejonów, więc to będzie coś ciekawego do poznania i to będzie coś ciekawego, żeby zobaczyć też perspektywę osoby, która ma bardzo, bardzo duży, dużą styczność z tymi miejscami właśnie na świecie, więc to może być mega ciekawe i to musiałam sobie tutaj na tą listę wrzucić. I mam też jeszcze jeden reportaż właśnie na tej liście, który jest zgoła odmienny <laughs> niż ten pierwszy, bo jest to reportaż Nasza bomba, czy Polska potrzebuje strategii jądrowej. Chyba tutaj nie jest potrzebne żadne wyjaśnienie tego tytułu. Ona ma mieć premierę dwudziestego piątego lutego, więc na pewno się tym zainteresuję. Mam nadzieję, że ta książka nie ma pierdyliarda stron, bo byłaby mega ciężka dla mnie do przebrnięcia, aczkolwiek to jest temat, który od jakiegoś czasu gdzieś tam siedzi mi w głowie i jestem mega zainteresowana tym, jak osoby, które się znają na temacie, do tego podchodzą, więc no, tak, to jest to <laughs> totalnie reportaż, którego prawdopodobnie się nie spodziewaliście po mnie na tej liście, ale jak zobaczyłam okładkę, jak zobaczyłam właśnie opis, to stwierdziłam, że to jest coś, co chciałabym przeczytać. I ostatnią premierą, jaką sobie tutaj przygotowałam, jest książka taka teoretycznie najlżejsza, no i prawdopodobnie też taka będzie. To jest książka Teoria Prawie Wszystkiego, która ma premierę dwudziestego piątego lutego i poznajemy tutaj dwójkę rodzeństwa, neuroróżnorodnego rodzeństwa, w którym Art jest, oso- jest właśnie młodszym bratem, który jest osobą taką, takim matematycznym geniuszem, dla którego algorytmy to jest, wiecie, priorytet, on nie widzi nic innego, wszystko, wiecie, sobie przelicza. I jego siostrę, która się musi nim zajmować, ma na imię Mimi i jej życie troszeczkę poszło w odstawkę i przepływa jej między palcami właśnie dlatego, że musi się tym bratem zająć. Ona, mimo tego, że jest taką bardzo kreatywną, artystyczną osobą, podejmuje się nudnej pracy, żeby zapewnić właśnie bratu dom i takie, taką stabilizację.
Natomiast chciałaby poczuć się, wiecie, kochana, chciałaby poznać miłość i tak dalej. I tutaj podążamy właśnie losami tej dziewczyny i tego brata, jak oni sobie z tym wszystkim poradzą, czy uda im się znaleźć jakiś tam kompromis w tym wszystkim i czy ułożą sobie właśnie razem życie. Dlatego bardzo mnie to zainteresowało i to by było na tyle, jeżeli chodzi o te premiery, które zainteresowały mnie w miesiącu lutym. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was jakąś pozycją. Jeżeli tak było, to dajcie znać, która Wam się najbardziej podoba. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!